Dzień dobry, cześć kochani. Dzisiaj na obiad robię bitki z piersi z kurczaka. Pokażę Wam, jak to wygląda w moim wykonaniu. Więc oczywiście potrzebuję do tego pierś z kurczaka. Ja tutaj mam akurat kilogram, więc wystarczy. Mam dwie cebulki. Oczywiście mięso zaraz umyję, pokroję. Więc tak, mięso umyte. Kroję w takie mniejsze kawałki. O, coś takiego. Ja całą taką pierś, jak jest taka o cała, to ją kroję na takie dwie. I jeszcze do tego na pół. Coś takiego. O, i delikatnie rozbijam. O, i powstaje coś takiego. Mięsko przygotowane. I teraz tak, wsypuję w miseczkę mąkę. Sól, pieprz i przyprawa do kurczaka na mięsko i tutaj będę obtaczała sobie w mące to mięsko. I teraz tak, sól, pieprz i dosłownie odrobinka przyprawy do kurczaka. I teraz tak, obtaczam w mące. Rozgrzewam olej i na patelnię. I na rozgrzaną patelnię wrzucam mięsko. Przesmażam z jednej i z drugiej strony. W międzyczasie kroję sobie cebulkę w kosteczkę. Pierś przesmażona, to teraz pora na cebulkę. Cebulka przesmażona, więc układam bitki na patelni i zalewam gorącą wodą. Dodaję liść laurowy i ziele angielskie.
Przykrywam i czekam, aż woda odparuje. Więc tak, woda odparowała. Dolałam troszkę, bo było mi troszkę za mało, żeby zrobić sosik. Dorzuciłam przyprawy, to już według uznania. I teraz zaciągnę sobie sosik. Miąsko już mam miękkie, także zaciągamy. Wlałam do miski trochę wody. I teraz 2 łyżki mąki. Mieszam i wlewam do sosu. Czekam, aż się zagotuje wszystko razem i wyłączę. A Wy co dziś macie na obiadek? Pochwalcie się w komentarzu na dole.